11 listopada 2025. Ludzie już się zbierają. Marsz zaczyna się o godzinie 14, więc zapraszam na relację. Nie wiem, ile ręka mi wytrzyma, żeby wam przesłać to. Zobaczymy, no. Wystarczy. Nie? No, powiem ci, że właśnie ten robi, furorę robi. Nie, ja specjalnie głośno mówię, bo się ludzie <laughs> oglądają. Jak gimbal, tak?
No tak, widzisz, tylko on ci zostaje.
No. No.
Ty sobie ruszasz rękę, o, widzisz, jak
O, no. Przy okazji zrobimy tutaj próbę generalną.
poczekaj, o, trzymaj, no i on się, no. A tu możesz sobie jeszcze, w razie czego, o.
O, o. Joystick nie umiem.
No to próbuj, próbuj.
Mój sąsiad umie i nie daje mi spać w nocy.
Próbuj na lewo.
Wali joystickiem po biurku. Dzisiaj właśnie poszłam spać o 2:00.
Tośka zadyma, kurwa, obracaj się i nagrywaj. Nie, nie.
Gdzie? Kto się tu?
A do picia też będziemy. Ja się do góry podniosę, żebyś widziała lepiej.
Ale co, rękę
No, no.
czy ten? No, widzicie, jest Warszawa Centralna nieczynna. O, Paweł Grzegorz, cześć. To jest tylko chwileczkę. Zapowiedź na godzinę 14. Coś będziemy tu... O matko jedyna, no. Słuchajcie, koniki śliczne. Cześć, Darek. Słuchajcie, ja się uczę na gimbalu. Aha, widzicie, muszę się wyciszyć. Bo Michał jakiś robi też live'a, mnie zaprasza, ale nie pójdę do niego. Na pewno. O. Motocyklistów słychać. Angela gdzieś tu urzęduje, szukamy jej. Słuchajcie, takie mnóstwo takich stoisk jest z różnymi akcesoriami. Idziemy, zobaczymy tych motocyklistów. No, tak mocno. Mamie do ucha. No, dają czadu. Jeszcze mają. No, zaraz ruszą.
Brawo, pięknie. Słuchajcie, tyle słupów i tych różnych zasłon, że ciężko ich złapać. Panowie na swoich rumakach. No to jeszcze tutaj wam też pokażę prawdziwe rumaki. I słuchajcie, umawiamy się na godzinę 14. Mam nadzieję, że będą sprzyjające warunki ku temu, żeby coś wam pokazać. No i jeszcze może muszę opanować tego gimbala, bo on robi co chce, a ja nie bardzo. Widzicie? Tak to jest, jak się nie gra joystickiem i potem się nie umie. No. O, konik tu do 14.
Ojej, przepraszam pani.
Nie szkodzi. Dzisiaj tak będzie.